Pytanie, które chciałbym postawić dzisiaj i Tobie, i mnie samemu jest takie: Co jest Twoim największym pragnieniem w życiu? O tym więcej w kwadrancie ku ze słowem. Cześć kochani, witajcie, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Pewnie jak nie oglądacie, jestem już w Portugalii i głoszę słowo na Światowych Dniach Młodzieży. Także pewnie jak wrócę. To będę się z Wami dzielił wszystkimi doświadczeniami, przeżyciami, które tam mnie spotkały. No ale nagrywam się tutaj jeszcze z Polski, żeby się wyrobić, żebyście mieli świeży, w miarę świeży pokarm na tę niedzielę. I dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście, że modlicie się za mnie, bo też tej modlitwy Waszego wsparcia bardzo potrzebuję ja, bardzo potrzebuje mój zespół i dzięki Wam też na pewno mamy siły, żeby robić to, co robimy. Więc wielkie, wielkie, wielkie dzięki spływają do nas piękne świadectwa piękne historie po naszym chwała mu, tych historii jest tak wiele i dotknięć Pana Boga, który uzdrawiał fizycznie i takich uzdrowień wewnętrznych i spowiedzi po latach i nawróceń gdzieś w rodzinach, w domach, wzruszeń które się tam dokonały, naprawdę to jest coś niesamowitego i pięknego i ostatnio też dzieliłem się historią pewnej kobiety, która przyjechała na spotkanie i Um, przyjechała modlić się za swoje dziecko, które, za córkę, która już ma 5 lat, urodziła się niesłysząc, z bardzo dużym niedosłuchem na no jedno i drugie ucho, musiała korzystać z dwóch aparatów słuchowych, i ta mama modliła się na modlitwie o uzdrowienie za swoje dziecko na odległość. Znaczy była we Wrocławiu z nami, dziecko było w domu, e, zapłaciła taką dużą cenę, żeby tam przyjechać, i nie mówię tu o bilecie, bo dostała go za darmo, ale bardzo wiele poświęciła. I też dziękujemy Wam za to, żeście sponsorowali różnym osobom bilety, i takie historie są też dzięki Wam. No i ta kobieta wróciła do domu, pojechała na badania i lekarz był w szoku, który co pół roku ją bada od urodzenia ponieważ powiedział jej, że no nie potrzebuje to dziecko na jedno ucho w ogóle aparatu, a na drugie praktycznie w ogóle, więc tam jest jakiś kwestia lekkiego wzmocnienia tego słuchu. To był przełom, przeogromny przełom, który przyszedł wtedy na modlitwie o uzdrowienie. I ta kobieta mówi: Pamiętam te słowa, kiedy się modliliście i mówiłeś, Marcie, niech uszy się otworzą, modliłam się wtedy za, za moje dziecko. I to jest coś, co Pan Bóg uczynił, czego dokonał i chwała Jemu za to, bo On jest naprawdę dobry i wierny. I, i dzieją się piękne rzeczy dzisiaj, naprawdę kiedy się modlimy, kiedy głosimy Słowo Boże. Więc do Słowa Bożego chcę Was dzisiaj też zaprosić i zaprosić Was na, tak jak powiedziałem, trzeciego, i też w poprzednim odcinku już Wam mówiłem, 3 sierpnia o 20 do Oblatów, do Katowic. Będziemy tam razem. Modlić się o uzdrowienie. Wszystkie szczegóły są w opisie, więc zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. Rzymian, 8 rozdział, List do Rzymian, Świętego Pawła, 8 rozdział, 28 do 30 wersetu. Przeczytamy sobie też ten fragment z czytania, które dzisiaj mamy w kościele. Święty Paweł mówi: Tak, wiemy też, że Bóg z tymi, którzy Go miłują. Współdziała we wszystkim dla ich dobra, z tymi, którzy są powołani według Jego zamiaru. To jest początek, na tym się na moment zatrzymam. Fragment, który daje bardzo wiele nadziei tym wszystkim, którzy przechodzą przez trudności, którzy doświadczają wielu różnych trudów i kiedy się modlą i nie widzą, żeby odpowiedź przyszła, kiedy się modliłeś może i nie doświadczyłeś uzdrowienia, modliłeś się i niestety się nie zadziało. To słowo jest dla Ciebie. Bóg z tymi, którzy go miłują. Jeśli kochasz Boga. Jeśli masz relację z Nim i przechodzisz przez trudne rzeczy, Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra, z tymi, którzy są powołani według Jego zamiaru. Słowo Boże mówi, że kiedy żyjesz z Bogiem, kiedy jesteś w relacji z Jezusem, kiedy jesteś w relacji z Nim przez Jego słowo, przez sakramenty, przez wiarę, jesteś z Nim i jesteś przy Nim, to każda trudna rzecz, która się Tobie przydarza, jest złączona z Nim i Bóg bierze ten Twój trud jako ofiarę i z tej ofiary wyprowadza dobro dla Twojego życia i życia Twoich najbliższych. Bez tej komunii i relacji z Nim ten trud nie przemieniłby się w coś dobrego. Ale przez tę komunię i przez relację z Nim ten trud jest przemieniony w dobro dla Ciebie i dla Twoich najbliższych. Mimo, że jeśli tego jeszcze nie widzisz, to Słowo Boże obiecuje, że to dobro z tego będzie wydobyte, bo Bóg jest mistrzem w przemianie i w... Przekształcaniu zła w dobro i tego, co trudne, w błogosławieństwo. I czytamy dalej. Albowiem tych, których od wieków poznał, tych też przeznaczył na to, by się stali na wzór obrazu jego syna, aby on był pierworodnym między wielu braćmi. Tych zaś, których przeznaczył, tych też powołał. A których powołał, tych też usprawiedliwił. A których usprawiedliwił, tych też obdarzył chwałą. To może być, wydawać się trochę skomplikowane, więc zaraz przejdziemy raz jeszcze przez, przez, to, przez to słowo, ale to słowo mówi o każdym z nas, o każdym z nas, który został od wieków przeznaczony, żeby być w relacji z Bogiem. Chcę Wam powiedzieć, Bóg przed założeniem świata nas wszystkich przeznaczył do relacji z sobą. Święty Ignacy mówi, że wszyscy powstaliśmy, urodziliśmy się, istniejemy po to, żeby Boga wielbić. Jeśli człowiek w swoim życiu Boga nie wielbi, to wiele traci. Traci wiele z doświadczenia pokoju, sensu, w ogóle. Takiego sensu istnienia, które jest w nas wpisane. My wszyscy chcemy żyć, bo zostaliśmy powołani do życia, wezwani do życia i kiedy żyjemy poza Bogiem, to znaczy nie da się żyć tak dokładnie poza Bogiem, bo w nim wszystko się dzieje, ale, ale jeśli żyjemy poza relacją z Nim, to nasze życie nie jest oryginalnym życiem, do którego jesteśmy powołani. I być może, mając nawet pieniądze, mając wszystko. Gonimy za czymś, co jest nieuchwytne i nie do końca wiemy, po co to życie jest. Ale kiedy wchodzimy w relacje z nim, wszystko zaczyna nabierać głębokiego sensu. I czy masz, czy nie masz? Jesteś jak święty Paweł, który mówi: A z Bogiem mogę obfitować, mogę cierpieć biedy, byle być z nim. Byle być z nim. I to jest taki stan, do którego Bóg nas zaprasza, w którym on chce, byśmy z nim byli. I czytamy świętego Pawła, który mówi: Albowiem tych, których od wieków poznał. Tych też przeznaczył na to, by się stali na wzór obrazu Jego Syna. Zostaliśmy powołani i wezwani przez Pana Boga po to i przeznaczeni, byśmy się stali tacy jak Chrystus. Byśmy stali się tacy jak Chrystus. I kiedy zaczynamy stawać się jak Chrystus, na Jego wzór, zaczynamy doświadczać takiego pokoju, radości i miłości, które są nieopisane. To jest ciekawe bardzo doświadczenie. Ludzie, którzy mają życie duchowe, jeśli się modlisz, jeśli jeździsz czasem na rekolekcje, jeśli masz czas taki duchowy w swoim życiu, to będziesz wiedział, o czym mówię. Bo to jest czasami nielogiczne. Bo żeby się dobrze poczuć, to zwykle po ludzku trzeba się najeść, pójść na fajny film, pójść na plażę, mieć fajne wakacje i w ogóle dobre relacje. I to jest zrozumiałe i wszyscy to kumamy. Ale w życiu duchowym to jest niesamowite i to nam pokazuje prawdę życia duchowego, że to nie jest ściema. Że zostaliśmy powołani do czegoś głębiej więcej. Że na przykład, kiedy ze względu na Chrystusa pościsz, czyli nie jesz, robisz coś na, na opak, na przekór, ze względu na Niego dasz komuś pieniądze, których Tobie braku, brakuje, a, sam, a sam, sam Tobie brakuje, a komuś dasz, komuś ofiarujesz coś z głębi Twojego serca, um, pomożesz komuś, mimo że to nie jest po ludzku łatwe, zrobisz coś, co jest zaprzeczeniem trochę samego siebie. Zrobisz coś duchowego, pójdziesz się modlić, a wydawałoby ci się, że szczęście ci dają ludzie. Kiedy robisz te rzeczy duchowe, zaczynasz mieć doświadczenie głębi pokoju. Nie takiego pokoju, który daje ten świat, który przychodzi, zaraz odchodzi. Głębi bycia zaakceptowanym. Nie takiej akceptacji, że ktoś cię poklepie po ramieniu, jesteś fajny i cię lubią, bo stawiasz wszystkim kolejkę drinków. Ale jesteś przyjęty, głęboko zaakceptowany. Zaczynasz widzieć, że to, co się w tobie dzieje, jest... Prawdziwe, a to, co się dzieje na zewnątrz, jest trochę podróbką. Jest tak naprawdę czymś przemijającym, a to, co w tobie jest prawdziwe. I wtedy widzisz, że życie duchowe jest prawdziwsze. To, co jest w głębi, to, co jest w duchu, jest prawdziwsze niż to, co się dzieje na zewnątrz. I nie chodzi, żeby pójść w skrajność i powiedzieć, to, co się dzieje na zewnątrz, jest ściemą i to w ogóle nie jest życie, bo to nie jest prawda. Ale chodzi o to, by postawić pewien priorytet, i by zobaczyć, że Twoje życie jest czymś głębiej niż tylko tym, co się dzieje na zewnątrz. Co się dzieje dookoła, w okolicznościach, sytuacjach, które raz są po Twojej stronie, a raz przeciwko. Więc Bóg nas poznał i przeznaczył na to, byśmy wzięli, stali się na wzór obrazu Jego syna, Chrystusa, aby być, który był pierworodnym między wielu braćmi. On nam jako pierwszy wskazał, jak mamy żyć jak możemy żyć, jak iść przez to życie, żeby nie zbłądzić i żeby trafić do celu. Jezus powiedział że jestem drogą. To znaczy, że jeśli chcesz dojść do celu, musisz znaleźć właściwą drogę. Jeśli chcesz dojść do celu, którym jest niebój, którym jest życie wieczne, to masz iść drogą. I Jezus powiedział, że jestem jedyną drogą, jedyną prawdą, jedynym życiem. Więc nie próbujmy szukać innych dróg, bo inne ścieżki nie doprowadzą cię do, jedynej, do, jedyne, do jedynego celu, który, który chcemy obrać. Potrzebujemy iść pewną Drogą, pewną drogą, którą jest Chrystus, bo On nam pokazał, jak żyć i jak dojść do życia wiecznego, jak dojść do zbawienia. On jest naszą pewną drogą. Tych zaś, których przeznaczył, czyli nas, tych też powołał. Wiesz, że masz powołanie, jesteś na tej ziemi nie tylko po to, by tu pobyć, by tu poistnieć, ale masz do wypełnienia swoje zadanie, i kiedy wejdziesz w to zadanie, będziesz czuł znowu to głębokie spełnienie. Nawet kiedy przyjdzie trud, przyjdzie krzyż i przyjdą prześladowania za to, co robisz, wchodząc w swoje powołanie, to wejdziesz w to powołanie i doświadczysz, że naprawdę jesteś na miejscu swojego powołania i w miejscu, w którym wiesz, że po to właśnie żyjesz. To jest pytanie, które chcę ci dzisiaj zadać: czy wiesz dzisiaj, że tam, gdzie jesteś, tak, jak jesteś, tam, gdzie żyjesz, jesteś w miejscu swojego powołania, że wiesz, że dlatego żyjesz, po to żyjesz i w tym, co robisz, wypełniasz Bożą wolę? To jest dobre i ważne pytanie. Tych, których powołał, tych też usprawiedliwił. Chrystus stał się naszą sprawiedliwością. My próbując Go naśladować, będziemy upadać raz, drugi, piąty, trzeci. Nie ma ani jednego, który byłby sprawiedliwy, mówi Pismo. A święty Jan powie, jeśli ktoś uważa, że nie ma grzechu, jest kłamcą. Wszyscy potrzebujemy Chrystusa, wszyscy upadamy, wszystkim nam powija się noga. I wszyscy jesteśmy w miejscu pod takiej potrzeby Chrystusa w swoim życiu. I Chrystus jest naszym usprawiedliwieniem. Kiedy wierzymy w Niego, Biblia mówi: Nasze grzechy są odpuszczone. Kiedy wyznajemy swoje grzechy, są nam odpuszczane. Dlaczego? Bo On jest naszym usprawiedliwieniem. On przelewa swoją krew i przelał swoją krew na drzewie krzyża, abyśmy my dzisiaj, do ostatniej osoby chodzącej po, po tej ziemi, mogli mieć odpuszczenie grzechów przez wiarę w Niego. On jest naszą sprawiedliwością. On jest naszym usprawiedliwieniem i nie możesz się usprawiedliwić sam. Nie możemy. Możemy usprawiedliwić się naszym dobrym, cudownym życiem. Możemy usprawiedliwić się jedynie przyjmując usprawiedliwienie od Jezusa Chrystusa przez wiarę w Niego. A tych, których usprawiedliwił, tych też obdarzył chwałą. Tak się kończy ten fragment. I słuchajcie, chcę Wam dzisiaj o tym powiedzieć: że jesteśmy powołani do tego, by żyć w chwale Boga. Wiele w życiu widziałem, w wielu miejscach byłem. Wiele rzeczy udało mi się doświadczyć, przeżyć, pięknych miejsc też odwiedzić na świecie, i chcę Wam powiedzieć, że wszystkie te piękne odwiedziny cudownych plaż, wspaniałych miejsc, gdzie ludzie mnie zapraszali, są niczym w porównaniu z doświadczeniem chwały Pana Boga. I chcę Wam powiedzieć, chcę się w swoim życiu otaczać takimi ludźmi, którzy cenią Bożą chwałę bardziej niż to, co mogą nam dać inni ludzie. Chcę się otoczyć w swoim życiu. Najbardziej taką e, ciasną grupą ludzi, która będzie kochała chwałę Bożą i Boga, i Jego plany, i Jego marzenia, i Jego pomysły, i będzie szanowała, i przedstawiała, e, i stawiała to wyżej niż swoje własne plany, swoje własne ambicje, i to, żeby e, żeby w tym życiu osiągnąć coś po ludzku. Chcę wam powiedzieć, chcę być takimi ludźmi otoczony, którzy żyją dla Bożej chwały. Chcę mieć takich ludzi dookoła siebie. I myślę, że to wymaga też postawienia pewnych granic, by nie każdy, podejrzewam, mógł Gdzieś tak blisko podejść, bo jeśli podejdą za blisko ludzie do ciebie na co dzień, którzy tej chwały Bożej nie kochają ani o nią nie dbają, to mam wrażenie, że czasami stajesz się trochę bardziej letni. Jest ważne, kim się otaczasz, jest ważne, kogo masz najbliżej siebie, i nie chodzi o to, by się odciąć i stworzyć jakąś sektę, ale chodzi o to, żeby po prostu mieć świadomość tego, kim się otaczasz i kto z Tobą tą chwałę Bożą będzie niósł. I chcę Wam powiedzieć, moim największym marzeniem jest to, by nieść chwałę Bożą w swoim życiu. A wszystko inne niech będzie temu służyło. A każdy inny człowiek w moim życiu niech będzie tym, który, który będzie w tym pomagał, a nie przeszkadzał. To jest świadome życie duchowe, do którego jesteśmy zaproszeni. I kończy się Ewangelia dzisiaj. Takim zdaniem Mateusza 13, 45-46 Dalej podobne jest królestwo niebieskie do kupca, poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Jeśli doświadczyłeś chwały Boga w swoim życiu, jeśli doświadczyłeś Jego obecności w swoim życiu, to będziesz w stanie sprzedać absolutnie wszystko i zostawić absolutnie wszystko, jeśli On Cię o to poprosi. Wszystko, co mam w swoim życiu, wszystko, co, co mam, dostałem od Pana. I wiem, że jeśli dał mi to Pan, On może to zabrać. I jestem w tym wolny. Jestem w tym wolny i chcę być w tym wolny. Jeśli chodzi o relacje, jeśli chodzi o rzeczy, które od Boga dostałem, wszystko, co tak naprawdę jest częścią mojego życia. I w takiej wolności wierzę, że potrzebujemy żyć. I chcemy Cię o to dziś prosić, Panie Duchu Święty. Postaw nam właściwych ludzi w naszym życiu. Postaw nam tych, którzy będą razem z nami szukali Twojej chwały i spraw, byśmy chcieli szukać Ciebie bardziej niż rzeczy tego świata. Byśmy byli niezakochani i nieuzależnieni w tym, co ten świat nam może dać. Ale byśmy byli zakochani w tym, kim Ty jesteś i jaki jesteś, a wszystko inne będzie nam dodane. Niech tak się stanie w naszych sercach, w, na w naszych myślach, w naszych życiach, w imię Jezusa Chrystusa. Amen. Niech tak będzie, niech tak się stanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Dzięki, że jesteście, że nas wspieracie i widzimy się już niedługo w Katowicach e, na naszej wspólnej modlitwie i uwielbieniu Boga. Z Bogiem, Papa. Pa.